Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Wrażliwość społeczna to są słowa, które nie schodzą z państwa ust. Więc zapytam o wrażliwość społeczną. Zapytam o realizację wyroku Trybunału Konstytucyjnego, o który państwo wnioskowaliście, o wyrównanie świadczeń opiekunów osób z niepełnosprawnościami, niezależnie od wieku, kiedy ta niepełnosprawność powstała. To jest totalna nieuczciwość, że przez tyle lat tego wyroku nie udało się zrealizować. Przy rosnącej inflacji te nierówności są jeszcze bardziej dotkliwe i bolesne. Czy w tym budżecie przewidziane są pieniądze na realizację tego wyroku i na uczciwość wobec osób, które opiekują się swoimi podopiecznymi z niepełnosprawnością? Hospicjum Cordis w Katowicach i wiele takich miejsc, które w związku z rosnącymi rachunkami i inflacją nie stać już na opiekę nad swoimi pacjentami, nad ostatnimi momentami życia, podtrzymania za rękę, nad opieką hospicyjną w domach i stacjonarnie. Czy pieniądze na takie miejsca się znajdą? Bo pieniądze z NFZ-u są niewystarczające. Wrażliwość społeczna, szanowni państwo, najbardziej potrzebujący. O nich teraz pomyślmy.
Dziękuję.